Hi everyone, welcome back to Angielski na Poziomie. I'm your host, korepetycja Patrycja, a przed Wami lekcja angielskiego nieco inna niż zwykle, bo poznasz w niej nie jeden, a aż 13 nowych zwrotów w całych życiowych zdaniach. Dlaczego tak? A to dlatego, że tak właśnie wygląda nauka ze mną i native speakerami z US i UK w kursie Angielski w tematycznych krzyżówkach. Ciekawe, jak szybko uda odgadnąć Ci się temat tej krzyżówki, którą pobierzesz za free w opisie odcinka i rozwiążesz z przyjemnością do kawki czy herbatki. I guess there is only one way to find out. Let's start! Nigdy w życiu.
Not in a million years.
Nigdy w życiu bym nie pomyślała, że kiedyś przebiegnę maraton.
Not in a million years would I have thought I'd run a marathon one day.
Prawie zawsze.
9 times out of 10.
Prawie zawsze żałujemy rzeczy, których nie zrobiliśmy bardziej niż tych, które zrobiliśmy.
9 times out of 10, we regret the things we didn't do more than those we did.
Sytuacja bez wyjścia, błędne koło.
A catch-22.
Nie mogę znaleźć pracy, bo nie mam doświadczenia, ale nie mogę zdobyć doświadczenia bez pracy. To jest sytuacja bez wyjścia.
I can't get a job because I don't have any experience, but I can't get experience without a job. It's a catch-22.
Iść na dwójeczkę.
To go number 2.
Po zjedzeniu całego tego pikantnego jedzenia skończyło się na tym, że musiałam pójść na dwójeczkę dwa razy.
After eating all that spicy food, I ended up needing to go number 2 twice.
Nie tolerować, zabraniać, mieć zerową tolerancję na.
To have zero tolerance for something.
Kina nie tolerują, zabraniają używania telefonu podczas seansów.
Cinemas have zero tolerance for phone use during movies.
Mieć wątpliwości.
To have second thoughts.
Mam wątpliwości, czy obcinać włosy na krótko.
I'm having second thoughts about cutting my hair short.
Do trzech razy sztuka.
Third time's the charm.
Po dwukrotnym oblaniu egzaminu na prawo jazdy w końcu zdałam je za trzecim razem. Do trzech razy sztuka.
After failing the driving test twice, I finally passed on the third try. Third time's the charm.
Mieć dylemat, bić się z myślami.
To be in two minds about something.
Mam dylemat, czy iść na imprezę, czy zostać w domu. Pomóż mi zdecydować.
I'm in two minds about whether to go to the party or stay in. Help me decide.
Za 5 dwunasta, gdy robimy coś na ostatnią chwilę.
At the 11th hour.
Postanowiliśmy pójść na siłownię za 5 dwunasta i dotarliśmy tam na chwilę przed zamknięciem.
We decided to hit the gym at the 11th hour and got there just before it closed.
Dać z siebie wszystko.
To give 100%.
Kiedy gotuję kolację dla przyjaciół, zawsze staram się dać z siebie wszystko, aby to danie było po prostu idealne.
When cooking dinner for friends, I always try to give 100% to make sure the meal is just perfect.
Upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
To kill two birds with one stone.
Jeżdżenie rowerem do pracy pozwala mi upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Oszczędzam pieniądze i dbam o formę.
Riding my bike to work kills two birds with one stone. It saves me money and helps me get in shape.
Sześciopak na brzuchu.
A six pack.
Nie mogę się doczekać, aż będę mogła pochwalić się moim sześciopakiem na brzuchu na plaży.
I can't wait to show off my six pack at the beach.
Być w siódmym niebie.
To be on cloud nine.
Jestem w siódmym niebie, bo właśnie dowiedziałam się, że mój ulubiony serial został przedłużony na kolejny sezon.
I'm on cloud nine because I just found out that my favorite TV show is being renewed for another season.
Tematem krzyżówki są oczywiście liczby. A wiesz, że wybierając pakiet Angielski w Krzyżówkach plus Angielski w Wykreślankach odbierasz dostęp aż do 48 pięknych i print-friendly zagadek językowych? To łącznie aż 491 nowych słówek i wyrażeń, które poznasz w formie zabawy, ucząc się ich z przyjemnością do kawki, herbatki, grzańca czy kakałka. I to w niższej, bo pakietowej cenie. Link do oferty w opisie odcinka. Nie zastanawiaj się za długo, bo promocyjna cena wygaśnie. Pozostaje mi życzyć Ci przyjemnej nauki angielskiego, bo w formie krzyżówek i wykreślanek. W końcu, co? Okej, bye!